Witajcie! Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować pyszny, puszysty sernik. Sernik ozdobiony owocami. Jak widzicie, bardzo efektownie wygląda. Jest bardzo pyszny. Przepis ten dostałam od koleżanki, u której byłam na urodzinach i właśnie ona zrobiła ten sernik. Tak mi bardzo zasmakował, że postanowiłam sama ten przepis wypróbować. Więc polecam go Wam również, bo jest naprawdę bardzo dobry. Zapraszam do obejrzenia filmiku, komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Zaczniemy od spodu. Ciastka blendujemy razem z masłem i wykładamy na blaszkę. Moja blaszka jest o wymiarach dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów. Ciasteczka z masłem już są zblendowane. Musi powstać ten taki mokry piasek. Ja tutaj dołożyłam jednak trochę więcej masła, więc tutaj gdzieś około dziewięćdziesiąt gram, ponieważ moje ciasteczka były bardzo suche, więc dołożyłam troszkę masła. Teraz ten, te nasze ciasteczka przekładamy na formę. Gdy już wyrównamy nasz spód ciasteczkowy, ugniatając go równomiernie, możemy w garnuszku jakimś rozpuścić sobie jedną tabliczkę czekolady sto gram plus sto gram masła. Następnie żółtka będziemy ucierać z cukrem na puszystą masę. Do ubitych żółtek z cukrem będę teraz dodawała mleko w proszku oraz masło rozpuszczone z białą czekoladą. Ciągle pamiętając, że miksujemy. Następnie doleję trzysta mililitrów mleka skondensowanego w, w puszce. Ja mam mleko słodzone.
A na koniec dodajemy ser i budyń, ciągle miksując do połączenia się składników. W międzyczasie również musimy ubić nasze sześć białek ze szczyptą soli na sztywną pianę. Do naszej masy serowej dodajemy teraz ubite białka. Możemy również nastawić sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem. I delikatnie białka wymieszajmy z masą serową.
Gdy masę mamy już wymieszaną, przekładamy na spód ciasteczkowy i wkładamy do piekarnika. Tak jak mówiłam wcześniej, na sto sześćdziesiąt stopni z termoobiegiem na około godzinę, no bo wiadomo, że każdy piekarnik piecze inaczej. Na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami. Na pewno na wstępie będziecie widzieć sernik. Dzisiaj już jest bardzo późno, więc do zobaczenia. Zapraszam do, do oglądania moich filmików, komentowania, lajkowania, subskrypcji i do następnego razu.